O, staroświecka młoda pani z Krakowa, strzeż się, biskup pieni się i krzyczy horrendum! Na łąkę wychodzisz nocą po kwitnące słowa. Tajne czynisz praktyki, aby pachniały ambrą i lawendą. Czy to prawda, że warzysz wroty ci nasiężał w księżycowej źródłosłowej wodzie? Już w to pono synod krakowski wejrzał i wieść gruchnęła w narodzie. W fiołkowych olejkach i w różanych warzysz słowa hiacynty i słowa akacje. W jakim to grimoirze, w jakich księgach zakazanych wyczytałaś owe inkantacje? Co tak szepcesz słodko w wierszach kolorowych, że się lud bogobojny wzdryga? Ach, na stos cię weźmie mistrz ogniowy. Quia est venefica et striga. Ćmy czartowskie powiernice twoje znoszą miód kwiatom wyczarowane, a potem barwią się, szumią, pachną trujące miłosne napoje. W wierszach, jak w retortach szklanych.